Cześć, witajcie. Jakiś czas temu e, pojawił się u nas post, obrazek e, z prośbą o zadawanie pytań odnośnie całej naszej działalności. Parę pytań się pojawiło w komentarzach, parę pytań się natomiast pojawiło też w wiadomościach prywatnych. Postaram się na te wszystkie pytania możliwie szczegółowo Wam teraz odpowiedzieć. Więc lecimy z tematem. Czy istnieje możliwość przepisania pakietu na kogoś innego lub odsprzedania? Właśnie jako jeden z nielicznych organizatorów nie robimy z tym żadnego problemu. Wystarczy do nas napisać, kogo na kogo przepisujemy, podmieniamy te dane i oczywiście można już startować u nas. Jeśli jednak jest to na tyle późno, czy też nawet kilka godzin przed startem, że nie jesteśmy w stanie Wam przepisać tego pakietu, to bez problemu nie robimy żadnej afery z tego, bez problemu możecie odebrać pakiet startowy za inną osobę i pobiec oczywiście na jego numerku. W wynikach to później odnotowujemy i w wynikach to e, zmieniamy, więc nie ma żadnego problemu, wystarczy do nas napisać wiadomość prywatną albo maila. I od razu to zmieniamy i potwierdzamy to, że ta zmiana się dokonała. Czy wystawiacie faktury na firmę? E, tak, i to dosyć bardzo często, bardzo wielu pracodawców firm refinansuje albo sponsoruje starty swoim pracownikom. Nawet są drużyny biegowe, które startują pod nazwą danej firmy, więc jeśli wasz pracodawca no, wyrazi taką chęć, to oczywiście możemy wystawić fakturę. Przeważnie robimy to po evencie, bo wtedy jest więcej czasu, natomiast jeśli potrzebujecie szybciej, napiszcie, nie ma problemu, oczywiście będziemy potrzebować do tego danych do faktury, żeby ją oczywiście wystawić. Dlaczego nie ma biegu dwudziestego dziewiątego lutego? No właśnie, w dużym skrócie jest to po prostu przeoczenie nasze i ja nie pomyślałem, że to jest rok przestępny i tylko raz na cztery lata się ta data zdarza. Musicie wiedzieć, że eventy, które organizujemy i które planujemy, już zaczynamy planować we wrześniu. W październiku nawet już publikujemy daty. Oczywiście niektóre daty są oczywiste, jak Hangover Run pierwszego stycznia czy Bieg po Pączka w tłusty czwartek. Natomiast e, wszystkie inne biegi, które mają powiedzmy ruchomą datę, staramy się wycelować już w październiku i zwyczajnie w październiku nie pomyślałem, że rok dwa tysiące dwudziesty ma dwudziestego dziewiątego lutego, więc ten bieg się nie odbędzie, a na szybko, na siłę też nie chciałbym organizować takiego wydarzenia, więc na pewno za cztery lata. <laughs> Zapraszamy już teraz. Kolejne pytanie, czy będą jakieś biegi dla matek z wózkami lub bez, na przykład na Dzień Matki? Z wózkami jest o tyle problem taki troszeczkę logistyczny, że jest to po prostu kwestia bezpieczeństwa. Trudno wyobrazić sobie, żeby biegli, wiadomo, są wózki biegowe, natomiast w chmarach kilkudziesięciu osób z wózkami powoduje, powodujesz niezły kocioł na starcie, więc chyba bym wolał tego uniknąć. Dobrym pomysłem jest zorganizowanie bieg, biegu Na Dzień Matki, po prostu wystartuj ze swoją mamą. Natomiast no, może w przyszłym roku e, trzeba naprawdę pomyśleć o formule, bo sam pomysł na bieg w dany dzień jest, jest spoko, tylko zawsze jest kwestia ciekawej i atrakcyjnej formuły. Będziemy w tym roku świecić na U V Runie? E, tak, oczywiście po raz trzeci organizujemy U V Color Run. To wydarzenie się u nas pojawiło już na Facebooku. E, szesnastego maja w Sopocie, prawdopodobnie na Błoniach, ale z tą informacją zawsze się wstrzymujemy, dopóki nie będziemy mieli potwierdzenia. E, więc szesnastego maja U V Color Run, jak zawsze mega dużo świateł, farb, barwników, e, D J oraz oczywiście taneczna rozgrzewka, więc już wpiszcie sobie do kalendarza, dołączajcie na wydarzenie na Facebooku. Będzie U V Color Run w dwa tysiące dwudziestym roku. No ja się przyznam, że jest jedna z moich ulubionych imprez, więc na pewno bym nie odpuścił. I ostatnie pytanie, jest tam jakiś cwaniak, ma piątaka. Jeśli macie piątaka, to moi drodzy, jeszcze tylko, e, do końca soboty, do dwudziestego dziewiątego lutego trwa plebiscyt na, e, najlepszą imprezę biegową, na najpiękniejszy medal oraz na najlepszą drużynę sportową. Oczywiście charytatywny plebiscyt Pomorze biega i pomaga, więc jeśli macie piątaka, to wyślijcie koniecznie es em es-a, on kosztuje złotówkę, więc możecie tych es em esów wysłać pięć na numer siedem jeden cztery osiem. Szczegóły gdzieś u nas na, na Facebooku, poszukajcie. Bylibyśmy wdzięczni za każdy oddany głos. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym materiale.